W poprzednich odcinkach.
<clears throat> Ale również, w ogóle mam chore gardło, bo zachorowałem.
Bo zachorowałem.
Chcecie opening jajek? Pokażcie, że chcecie, zostawcie dwa tysiące łapek. Ruki zrób to, Ruki tak, Ruki zobacz, Ruki chcemy już wbite dwa tysiące. Te emocje w głosie narratora X D.
Ja siemano ludziska, ja jestem Ruki. I tak, zachorowałem, <laughs> ale to nic. <laughs> Wczoraj nie wrzuciłem dla was filmu z tego względu, że w ogóle gadać nie mogłem. Ale na szczęście chociaż trochę mogę gadać, dlatego to wykorzystamy, ponieważ jest Halloween event i podwójne cukierki. I właśnie z racji tego, że są podwójne cukierki, zakupimy sobie inkubatorów za sto zeta, a może nawet więcej, ale na początek zaczniemy od stówy, ponieważ lepsza okazja może się nie nadarzyć w tym roku, to już na pewno. Dlatego postanowiłem zrobić dla was maraton z otwierania jajek. W tym odcinku będziemy otwierać dziesięć jajek i z każdym kolejnym odcinkiem będziemy tych jajek otwierać coraz więcej. Także jeśli chcecie, żeby pojawił się kolejny odcinek, zostawcie w tym maratonie dwa tysiące łapek w górę. Później myślę, że ten próg nie będziemy podnosić jako, jakoś bardzo wysoko, dlatego zaczniemy od dwóch tysięcy łapek w górę, a potem tylko trochę go będziemy podnosić, a w zamian będziecie dostawać co jeden odcinek więcej jajek. W tym odcinku wykluły się mega zarąbiste jajka. Naprawdę niektóre to były epickie. Najrzadsze dropy, podkreślam, najrzadsze. Dlatego, moi drodzy, łapeczka w górę. Możecie też docenić moje starania, że z chorobą wykluwam te jajka z subskrypcją. No i co, ziomeczki, ruszamy z odcinkiem. Dobra, co, co tu mamy halloweenowego na radarze? Cubona. Dobra. W razie jakby był Gengar, to wziąłem Ultra Balla. Tomek. <laughs> Czy by zaczęło wykluwać beze mnie. I uwaga, niech będzie co chce. Wow! Ej, Machop. To jest zarąbisty drop. I jeszcze to jest w tym, w evencie. W evencie znaczy się. Także mamy podwójne candy. Dobra. Dwójeczka. Charmander albo Bulbasaur. Bo nawet na Pikachu mi nie zależy tak bardzo. I? No nie wierzę. W ogóle ten telefon ma nawiedzony zasięg, kurde, patrz. W ogóle już mi nie wczytuje Pokemonów nagle.
P J?
No. Niby do ewolucji, no ale dziadostwo. Playerzy. I... Poproszę Charmandra. Charmander, Charmander, zapraszam. Halloweenowy Charmander? No nie, ta się, ta siemiec do Charmandra. Nie, musicie zostawić więcej łapek. Więcej łapek, kurwa! <laughs> Jest y, jesień. Wow. <laughs> Jej, takie te dzieci.
Ty, ale w ogóle ten, na Halloween duchem zostałem, ty jaja. Cały czarny jestem, what the fuck. O, wróciłem do normalnych kształtów, a tu, o, jestem człowiek, człowiek duch. Jestem na chwilę w domu, bo już wróciłem z miasta. I zaraz kupimy sobie inkubatorów za sto zeta, ale najpierw zobaczcie, co mojemu bratu poleciało z trzech inkubatorów naraz. Ogólnie tych inkubatorów było cztery, jednak nie trzy, ale no, <coughs> dopiero trzy ostatnie były świetne. Zobaczcie, to, tutaj był najpierw Goldeen. <coughs> Także ogólnie... <coughs> O Jezus Maria. No, ale zaraz normalnie rozwali system. Zobaczycie te trzy dropy, to normalnie padniecie. Patrzcie, pierwszy Grimer. I z tym Grimerem w tym evencie zdobył tyle candy, <clears throat> że masakra. Następnie to już w ogóle zaraz rozwali system, bo uwaga, Leaky Tank, masakra. Ten to się chyba wyfuksił za całe życie normalnie. Normalnie go nie poznaję. No i trzecie jajko to już w ogóle takie na deser. Wcześniej się cieszyłem z Machopa, a tu proszę bardzo, ma własnego Machopa. <laughs> Także długo się nie nacieszyłem z tego, że miałem jako jedyny Machopa. Bo on też go dostał, także no. Dobra, ziomeczki, kupujemy sobie teraz właśnie Pokecoinsy na inkubatory i wydamy teraz około stówki, także zostawcie dużo łapek w górę, <laughs> bo i tak w sumie tego nie od... tak w sumie hajsu nie dostaję za te łapki w górę, ale przynajmniej takie, wiecie, na pocieszenie jakby mi leciało same jakieś, nie wiem, parasy czy coś, także no, zostawcie taką solidarną łapkę w górę, żeby, nie wiem, <laughs> było co do garnka wsadzić. <laughs> Także no i za to poświęcenie też możecie zostawić łapkę. Przy okazji kupimy prezent dla mojej siostry, która dzisiaj kończy cztery latka. Znaczy zaczyna, kończy trzy latka. Teraz mamy jedno jajeczko i będziemy kupować dziewięć. Bo po drodze mamy jeden Pokestop, więc chciałbym od razu zainkubować wszystkie dziewięć, żeby, wiecie, się wykluły wszystkie symultanicznie, że tak to nazwę. I zaraz dołączy do mnie kolega, także to zaraz. Dobra. Mamy pierwsze jajko, piąteczkę. Zobaczymy, co to będzie, co to będzie. Niech będzie co chce, proszę. Kurde no, najgorszy drop. Nie no, chyba tylko paras jest gorszy. Zainkubujemy sobie te jajka od razu. Bo szkoda metrów. Dobra, jedna już zainkubowana, będziemy musieli kupić dziewięć inkubatorów. Także do dzieła. Patrzcie, ile ma w ogóle hajsu. Kurde, hajsiło się sypie. Hollywoodzka produkcja.
Siema. Cześć, gdzie idzie, cześć, potwór. Kurwa, nie rób mi siary, ja pierdolę, bo będzie, że nie mam przyjaciół. No, jakby co, to masz darmowe te minuty na pogotowie, jakbym kurwa umarł po drodze.
Okej.
Dobra, <clears throat> kurwa.
Wysyp koksu.
No. Dobra, i idziemy do przodu. Trosz, tro, ale tylko troszkę. Odczułam lekki dyskomfort w okolicach gardła i migdałków. Natomiast nie przeszkadza mi w osiągnięciu sukcesu. W ogóle pójdziemy jeszcze do Carrefoura, bo się dowiedziałem dzisiaj, że siostra ma urodziny. Znaczy wiedziałem od początku od miesiąca. Od yy, kurwa urodzenia jej.
Cześć, pokaż mi to.
Cztery lata czekałem na ten moment. A jak tam mój ziomuś? czterdzieści pięć. Także sto tysięcy łapek w górę i spełnię swój plan. Wypełnię proroctwo Izajasza. Myślę, że to jest... O kurde, patrz jak mi zaprował ty. What the fuck. O, widzisz?
Śledzie, śledzie będzie.
To jest wymarzony prezent dla dziecka w wieku czterech lat, myślę. O, gotujcie ręczniki, poród. Dobra, pierwsze jajko, same piątki. Na dziesiątki musimy poczekać jeszcze drugie tyle. I uwaga. Wow, już mogę robić ewolucję.
Dobrze.
A mam takiego dziewięćdziesiąt osiem procent I V z poprzedniego jajka. Następująco. Ej, co jest? Już myślałem. Kolejne jajko. I uwaga, niech będzie co chce. A niech będzie też, yy, co będzie. Wow! Ja pierniczę! Mojemu bratu poleciało, mi też poleciało i nie miałem go w Pokédexie, kiedyś mi uciekł. Gdy go spotkałem, jak się zrespił. No nareszcie, proszę państwa. U, jakie C P ma kosmiczne. Nie wierzę, najlepsze ataki ma. Najlepsze ataki. Jakie I V? Jakie I V? Najlepsze H P, atak. Ja pierdzielę, dziewięćdziesiąt osiem procent I V.
O.
No to mój brat nawet takiego nie miał. Następne, następne, Boże.
Następne.
E, tak, teraz Machop, niech będzie co chce, a niech będzie Machop, bo ja go chcę, a niech będzie co chce. I... Helena, mam zawał! Mam zawał! Helena, Helena, Halina, wszystko.
Pole na Rex.
Dobra, pole na Rex, następne jajko. I uwaga, na razie opening super, oprócz tego parasa, grzyba na polskim narodzie. No nie! Grzybie na polskie, na organizmie polskiego narodu. Następne jajko, uwaga. I teraz bym poprosił, co bym poprosił? Jakieś, co, co będzie, co chce, niech będzie co chce. No co jest? <laughs> A Jezu, moje gardło! Co jest, kurwa? <laughs> No, jeszcze mam jedno jajko, jak będzie czwarty paras, to y, rozpuszczalnik. Będzie rozpuszczalnik, uwaga. No, kurde.
Będzie Nidoking.
Uwaga i legendy, bo będę podnosił dwadzieścia jeden, zarąbiście i... I to wszystko. Jeszcze mamy teraz najbliższy Pokestop jest kawałek stąd, więc... Ale zarąbiście, mam Likitunga, dziewięćdziesiąt procent I V, najlepsze ataki, to lepszego dropu sobie nie mogłem wymarzyć.
Mogłeś.
Mogłem sobie wymarzyć, oprócz, oprócz parasów, to by wszystko było okej, nie? Dobra, gardło mi się jeszcze gorzej zdarło, także łapka w górę i subskrypcja jest całkowicie na miejscu. A ja się z wami zaraz witam znowu. Mamy dwójeczkę. Zoomuj się i proszę o Charmandera.
Proszę, Charmander, Charmander, niech będzie co chcesz, ale Charmander niech będzie. Proszę, proszę, proszę. No kurde, no. Te dwójki w ogóle w tym evencie są jakieś kiepskie. A za to piątki, no to trzeba przyznać, że są bardzo fajne. A zobaczcie, dostałem trzecią dziesiątkę. To jest miazga w ogóle. Widzicie, mam tutaj najlepsze ataki tym Lickituniem. Nie dość, że mam najlepsze ataki, to jeszcze mam dziewięćdziesiąt osiem procent I V. A do tego dużo cukierków do podnoszenia. Więc sobie tego Lickitunga podniesiemy po prostu. <clears throat> Bo lepszego Lickitunga w życiu trafić to można... Można nie trafić. <laughs> Także no, power upujemy go za cały Stardust, myślę. Ło, dostajesz dwadzieścia cztery. To musi mieć sporo maksymalnego tego, maksymalnego C P w takim razie. Mamy dużo cukierków, to go przynajmniej do tysiąca C P dobijemy. Mam nadzieję, że z tym Stardustem damy radę. Bo mam trochę mało tego Stardustu. <clears throat> Co trzeba przyznać. O, jeszcze raz mogę? Proszę. O, mogę, super. Będzie miał ponad tysiąc C P, także zarąbiście. I zobaczcie, jak jeszcze dużo możemy go power upować. Także kurde, ten Pokemon jest przekozacki w takim razie. Kurde, jeszcze mi się... <clears throat> Cały czas mi paruje ta lustrzanka. Bo zdążyła zamarznąć. Mam trzydzieści dwa candy jeszcze. Ale nie, nie zoomuję tego. No. Mam trzydzieści dwa C P, te cukierki. tysiąc dziewiętnaście C P Lickitunga z najlepszymi atakami, z prawie najlepszym I V. A to dopiero początek naszego maratonu. Zaraz załaduję sprzęt i lecimy dalej z koksem, także <clears throat> do zaraz. Dobra ziomeczki, to tyle w tym odcinku. Zostawcie dwa tysiące łapek w górę i ruszamy z kolejnym odcinkiem z wykluwania jajek. A w następnym odcinku, moi drodzy, mamy do wyklucia na start dwie dziesiątki i później jeszcze mamy jedną dziesiątkę. I kto wie, czy w Pokestopie nie dostaniemy kolejnych. Także szybko wbijajcie lajki, bo następny odcinek szykuje się epicki. A tymczasem to na, na, w tym odcinku to tyle i widzimy się w następnym odcinku z tego maratonu. Trzymajcie się, do zaraz.